Walking with the shadows, echoes flowing, colors glowing, dreaming away in the diamond sky, shining bright, beautiful.
Beautiful!
Xiaomi.
Xiaomi. Panie kolego, najnowszy, najpiękniejszy, najdroższy Xiaomi Mi Mix, czyli taki, wiesz, rozkładany. Ja ci pokażę gdzieś tam u innego, bo będę musiał linki do, do, w, w opisie do oficjalnych tego, bo mnie strajknął. Ci pokażę ci un unboxing, patrz, gościu będzie otwierał, no. O ten. Patrz. A wy, wyłączę tylko dźwięk, żeby nie było ra, raz, dwa, trzy. No i co, jest jedno pudełeczko, w pudełeczku jest jeszcze jedno pudełeczko, czyli taka rosyjska matrioszka. I jeszcze jedno pudełeczko, już otwierasz, taka, wiesz, skomplikowane dość, ale przecież masz taką etykietkę i on jest taki, wiesz, duży. To tak jak Fold y, od Samsunga, wielki jak jasny gwint. Ten jest, ten jest jeszcze większy. Komu taki gadżet może się przydać? Ja się bawiłem Foldem dwój, dwójeczką, no okej, ale do pracy, no zależy do jakiej. Na przykład jeśli jesteś stróżem nocnym, siedzisz sobie w tym swoim bud- budyneczku, no to na noc, tak żeby sobie pooglądać coś takiego, no to nawet całkiem, całkiem fajnie. A zauważysz, że jak on się na końcu tak puh, wygiął szy szybko, bu, tak się strzelił, nie, nie był taki, wiesz, idealnie się nie, nie składał, tylko poszedł, poszedł i nagle puh, ro, rozłożył się, widziałeś? No? Czyli nie mają takich pięknych zawiasów jak w Samsungu, tam opatentowane to było, ale to, to będzie praktycznie to samo, nie? Co to może być in, in, innego, no? Dla kierowców, chociaż w sumie kierowca to sobie weźmie tablet, wyjdzie mu taniej. Dla jakiegoś prezesa, nie wiem, w szkole, no bo jednak monolit to jest monolit, wkładasz wszędzie, szybko chcesz coś sprawdzić, chcesz sprawdzić kurs bitcoina czy coś i szybko sprawdzasz, a tu będziesz otwierał, no to już kurs spadnie i stracisz po prostu. No. No, taki, no gadżet, no. Co, co tu, co tu co dużo mówić, zobacz, piękny, bo jak, jakby nie było, czterysta osiemdziesiąt p tylko, jakby nie było. Filmują najnowsze smartfony w czterysta osiemdziesiąt p kartoflem, kurwa, ja pierdolę, Chińczycy. Odcześnijcie się, chyba że jeszcze nie, nie wyrenderowało, nie? Może. O, jeszcze mu się krzaki wywaliły, ja pierdolę. Baterii brakło, tak? <laughs> Epic fail.
Wielki jest. Co, co tu dużo mówić, wielki. Tam już stoi dyr-, dyrektor i w razie aby coś wyciekło niepotrzebnie, to wiesz. Po łapach go tam, po łapach. Nie? No piękny, piękny. Link w, w opisie do oryginału, żeby mnie tutaj nie, bo pewnie mi i tak strak-, straknie, no ale to, no to trudno, nie? Historia prawdziwa. I zobacz, wielkość w porównaniu do najnowszego tego Mi, Mi Ultry. Popatrz, no jest duży, no. Tylko nie wiem, czy kartoflem to filmował, no ale to... Ale to jeszcze... Jest, jest, jest nawet hold review. Będzie? O. Mi, Mi Mix Fold, jest, popatrz. Teraz lepiej, lepiej to wygląda. Kurde, też muszę go tam pod, podlinkować. Kamery ma wielkie. No. Niczym to się nie różni od... Nawet moim zdaniem jest przybliżony do Folda jedynki niż dwójki, jeśli chodzi, widzę, o ten hinge, o ten, o, o ten zawias. Dobra, yy, linki oczywiście w opisie do oryginału, specyfikacja i ceny, czyli co my tu mamy? Mamy sto osiem megapikseli, czyli bardzo fajnie. Mamy ośmiocalowy ekran, dwanaście lub szesnaście giga ramu, pięć tysięcy miliamperogodzin, co na ten wielki ekran, mm, no to jest maksymalnie chyba co mogą dać, no więcej nie mogą, bo strasznie gruby był ten telefon, yy, czyli szesnastego April, to już wkrótce. Yy, trzysta trzydzieści dwa gramy, czyli jakby nie było, jest dość ciężki. Dual SIM, nano SIM, jeden bilion kolorów, Dolby Vision, sześćset unit, dziewięćset unit, dziewięćset unit, co wcale nie jest taki jas-, jasny. Tutaj te Oppo i te wszystkie mają po tysiąc trzysta, tysiąc pięćset. To wcale nie. Czy raczej, raczej w ciemnym. E, rozdzielczość ekranu i tu zobacz. Nie wiem, o ile te dane są prawidłowe, ale przy tak wielkim ekranie to jest główny ekran, nie? Mówimy o głównym ek-, ekranie. trzysta osiemdziesiąt siedem P P I density. To gęstość jest tak, tak średnio bym powiedział. Tak średnio. Nie chcę być negatywny, no ale taka jest prawda. No, gdyby było pięćset, to bym zadowolony, ale nie ma. No. To jest główny ekran, nie? To nie, to nie jest ten przedni. No nie jest napisane. Ciężko. No dobra, lec-, lec-, lecimy dalej. E, najnowszy Snapdragon o, oczywiście, no tutaj jest git majonez, dużo ramu, dużo ROMu i, i dużo ramu. sto osiem megapikseli, to aparaty ma fla-, flagowe, jakby nie było. osiem K nagrywa elegancko, selfie kamera jest też w porządku, chociaż tylko Full H D, nie ma cztery K.
Czemu nie wiem, Harman Kardon, czyli te głośniki, co są w Mi jedenaście. Yy, i tyle. No szybkie ładowanie sześćdziesiąt siedem watów, czyli do stu procent w trzydzieści siedem minut. To jest zajebista sprawa. Ja ci powiem, jak w Oppo sobie ładuję, też jest bardzo szybko i bardzo mnie się to podoba. A ktoś może tam po-, powiedzieć, a bateria ci się szybko zużyje, nie, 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 kurde. Za dwa lata już byś miał inny telefon. Po roku już byś miał inny telefon. Chyba że kupujesz telefon raz na pięć lat, to se kup jakąś cegłę, no. Po prostu. Takich telefonów się nie kupuje raz na pięć lat, bo dwa lata temu, yy, ten, yy, nawet nie dwa lata temu, nie? Niecałe dwa lata temu, Fold jeden to był szał, wow, ale masakra. A dzisiaj ktoś w ogóle chce Folda jedynkę, jedynkę? Oj, chyba nie bardzo tak. Chyba po trzy tysiące są i to nie wiem, czy ktoś, ktoś to kupuje, nie? No właśnie. I z tym będzie tak samo. Nowa generacja wyjdzie lepsza, piękniejsza, ładniejsza. Także takie telefony to rok, dwa, max, a później out. Nie? No i tyle, panie kolego, na dzisiaj. Yy, czy kupisz takiego? Czy byś był zainteresowany? Napisz w komentarzu. Czy wolałbyś po prostu yy, Mi Ultrę? Pozdrawiam i polecam.